Cześć, witajcie na kanale Alto, z tej strony Brodaty Geek, a dzisiaj będziemy lecieć. Może niekoniecznie w kosmos i nie wiem, czy dobrze mnie słyszycie, bo to wcale nie jest coś, co ma utrzymywać mnie przy życiu po jakimś urazie szyi. To jest po prostu hełm, który przeżył niejedno, a wy dzisiaj przeżyjecie ze mną również niejedno, bo będziemy wznosić się na wyżyny za pomocą samolotów i helikopterów z LEGO, a przy okazji będziecie mogli coś wygrać, ale żeby dowiedzieć się jak, no to chcąc nie chcąc będziecie musieli obejrzeć to wideo. Gotowi do startu, do lądowania czy do czego tam jeszcze? Będą dzisiaj takie trzy segmenty. Na początek pokażę Wam małe samoloty, ale każdy będzie się różnił czymś na tle innych. Następnie przejdziemy do sekcji helikopterów i tych jest dużo, bo one w ogóle w LEGO często się pojawiają, a na samym końcu dwa kolosy, samolot i helikopter. Możecie się domyślać jakie, a może jednak Was zaskoczę, ale nie ma co przeciągać. Przejdźmy do sekcji numer 1. No dobra, to może przejdźmy do zestawów najmniejszych, ale nie będę Was zanudzał, nie będę Wam pokazywał zestawów do siebie podobnych, przynajmniej w tym segmencie, bo później przejdziemy do helikopterów, ale to jest oddzielna kwestia. Na początek mały zestaw z LEGO City, gdzie mamy taki jednoosobowy samolot wyczynowy. Mamy tutaj również figurkę pilota. Co do samego samolotu, to myślę, że to jest po prostu dobra pozycja na start, jak ktoś chce mieć jakąś jednostkę latającą, którą można nazwać śmiało samolotem, aczkolwiek ona po prostu nie będzie zbyt dużych rozmiarów. Ale jeśli chcecie sięgnąć po więcej niż jeden samolot, ale zarazem jeden samolot, i nie chodzi mi tutaj o takie przykłady jak więcej niż jedno zwierzę, to lama, bo tutaj mamy więcej niż jeden samolot, który ani nie jest lamą, ani tylko jednym samolotem. Z tego względu, że mamy też zestaw z serii Creator 3 w 1, gdzie możecie sobie wybrać jedną z tych pozycji, którą widzicie. Albo taki samolot sportowo-wyczynowy, albo samolot odrzutowy, taki już bardziej myśliwiec, albo helikopter, który mam wrażenie, że w tym zestawie jest wciśnięty tak troszeczkę nieco na siłę, ale on dodatkowo jest wyposażony w lądowisko. Ale jest też inna opcja, już nie 3 w 1, ale 2 w 1, jak niektóre szampony do włosów, i w tym wypadku jest to zestaw z serii LEGO Technic. Wydaje mi się, że z tej trójki zdecydowanie najlepszy. Możecie sobie złożyć albo taki znowu wyczynowo-sportowy samolot, albo możecie sobie złożyć myśliwiec. Zupełnie tak jak zrobiłem ja, gdzie myśliwiec wygląda w ten sposób. Zobaczcie, jaki on jest dynamiczny. On kręci po prostu takie podwójne tulupy, to znaczy nie wiem, czy samoloty kręcą tulupy, ale łyżwiarze figurowi na pewno, bo zazwyczaj tak słyszałem, kiedy oglądałem relacje komentowane przez Przemysława Babiarza. No i wydaje mi się, że myśliwiec naprawdę daje radę, mnie on naprawdę bardzo mocno się podoba i z tych trzech zestawów rekomendowałbym go Wam najmocniej. No ale teraz pora przejść do segmentu średnie i te średnie nie oznacza, że są kiepskie, że ani dobre, ani złe, tylko że po prostu są średniej wielkości, bo są większe od tych zestawów, ale mniejsze od tych największych, które będą na samym końcu.
Małe zestawy zamienione na zestawy średnie, aczkolwiek według mnie przynajmniej ten helikopter pochodzi z zestawu dość dużego. I on tutaj wziął się nie bez powodu, jest to tylko helikopter, nie cały zestaw, bo w zestawie znajdziecie m.in. słonia. Warto tym zestawem się zainteresować. On nazywa się chyba Misja Ratowania Zwierząt, jak dobrze pamiętam, ale mamy tutaj helikopter bardzo, powiedziałbym, nietypowy, taki nietypowy, że aż potrafi jedno śmigło zderzyć się z drugim. Ale mamy tutaj też wciągarkę z hakiem. Mamy tutaj też całkiem nieźle wyglądającą konstrukcję, tak najzwyczajniej w świecie, ale to nie koniec helikopterów. Kolejny helikopter pochodzi z zestawu z lawetą, tyle że tutaj mamy helikopter medyczny wyposażony w nosze, znowu mamy śmigło, a jak lubicie coś bardziej w klimatach niemedycznych, niezwierzęcych, to mamy opcję helikoptera strażackiego, który nawet miota strzałkami. Później ją posprzątam, na szczęście nikogo nie trafiłem i tak intensywnie bawiłem się tym helikopterem, że nawet odpadł mi element od ogona, ale ten zestaw to nie jest tylko helikopter, bo możecie sobie zerknąć tutaj i dzięki tym strzałkom możemy zestrzelić te plastikowe imitacje ognia, które sobie rozstawiamy na rusztowaniu, a sam helikopter wtedy zwycięsko wychodzi z takiej bojowej misji. Ogólnie rzecz biorąc, frajda całkiem spora. I jeśli też nie interesuje Was temat strażacki, ale dalej chcecie zostać w klimatach miejskich, cyk, jestem w stanie wyczarować jeszcze helikopter policyjny wyposażony w magnes. Magnes jest w ogóle o tyle fajny, że magnesy jakiś czas temu wróciły do LEGO po długiej przerwie. Ja pamiętam, że z magnesami obcowałem w przypadku serii LEGO Aquazone w latach 90. Co prawda magnesy tam były takie maleńkie i one raczej służyły do tego, żeby chwytać skrzyneczki z kryształami, a tutaj mamy naprawdę solidny magnes, gdzie zobaczcie, ktoś ucieka, no ktoś, no złodzieje, wiadomo, tylko że uciekają, bo ukradli diamenty, a policja stwierdziła, a zróbmy sobie wielki magnes i chwycimy całą ciężarówkę i od razu złapiemy złodziei. No dobra, koniec z zestawami średniej wielkości, pora na dwa największe zestawy, a jeden z nich będzie do wygrania. Jakby to powiedział klasyk, orzeł wylądował i ten orzeł też może znaleźć się u kogoś z Was. To znaczy nie dokładnie ten egzemplarz, bo ktoś z Was może wygrać nowy zestaw. I pytanie konkursowe teraz powinno być takie: jaką prędkość osiągnie ten samolot przy wysokości 800 metrów, jeśli kury nie... Dobra, żartowałem. Nie, napiszcie po prostu w komentarzu, jakie trzy ultrafantastyczne udogodnienie miałby wasz samolot lub helikopter, gdybyście mogli go skonstruować od A do Z. Tylko wiecie, takie naprawdę udogodnienia, które nie są standardem, które nie są w pakiecie, które są raczej w katalogu dla VIP-ów. Czekam na wasze komentarze, a my też chwilę możemy zająć się samolotem. Znowu, to nie jest tak, że tylko samolot w zestawie się znajduje, bo zestaw zawiera też fragment lotniska. Mamy tutaj taki Niewielki element terminala, jest również wieża z kontrolerem. Zwróćcie uwagę, że bardzo ładnie wygląda ten fragment dachu, który jest zrobiony z elementów kolejki górskiej. Normalnie to są torowiska, jest tutaj też trochę figurek, jest samochód, który możemy zmieścić w ładowni, no bo samolot z przodu przewozi ludzi, a z tyłu ma cargo i możemy sobie też naturalnie cyk otworzyć, żeby nie było. Samochodu nie ma, bo został w garażu. A jeśli chodzi o samolot, on naprawdę jest ładny, jest naprawdę duży i też zwróćcie uwagę na to, że przede wszystkim skrzydła to jest jeden odlew, to jest jeden duży element, który tutaj mocujemy, a samolot myślę, że może pomieścić całkiem sporą ilość minifigurek, tylko pamiętajcie, że on nie lata i możecie jedynie sobie tak robić jak ja. Dobra, koniec tego dobrego, już nie rozmawiamy o samolocie, bo na sam koniec wjeżdża król dzisiejszego odcinka, helikopter na licencji Boeinga z serii LEGO Technic. Gdybym był bohaterem memów, mógłbym robić pyr, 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 ale nie będę dzisiaj robił pyr, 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 dlatego że ten helikopter sam potrafi robić pyr, pyr, pyr. No i zobaczcie, jak to wszystko działa. Włączamy tutaj silnik, bo on jest zmotoryzowany i mamy dwa tryby pracy. Pokazuję i objaśniam. To jest tryb wolny, ale tutaj też mamy wolanty i możemy sobie sterować ułożeniem śmigieł i w ogóle to jest świetna opcja. Możemy w ogóle też otworzyć sobie kabinę i na przykład nie robić tego tak jak ja i bawić się w ten sposób. I tutaj wolanty normalnie pracują, one normalnie działają. Można też to zobaczyć u góry, o ile kamera zaraz nie wkręci się w śmigła. I tutaj rzeczywiście to sterowanie działa jak należy. Ale dobra, zamykamy kabinę. Tutaj mamy kolejne elementy ruchome, więc znowu poprosiłbym operatora o zbliżenie. Zobaczcie, możemy sobie otwierać okienka, cyk, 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 ale teraz zobaczcie, jak dzieje się magia. Przełączam tryb na szybki tryb pracy. Proszę lekko odsunąć kamerę, bo zaraz będziemy wystrzeleni. Tadam! Nie leci. No bo naturalnie to nie jest zestaw latający, ale rzeczywiście świetnie odwzorowuje pracę prawdziwego śmigłowca. Ale dobra, ja nie wyłączam silnika, wyłączam tylko śmigła z tego względu, że to nie jest koniec mechanizmów. Zobaczcie, tutaj mamy kolejne rzeczy, które mogę Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Mamy znowu dwa przełączniki. Ten przełącznik odpowiada za składanie kół, o nie w tę stronę. I zobaczcie, cyk, mechanizm działa jak należy. Jak słyszycie pstryknięcie, wyłączacie i znowu cyk w drugą stronę. Rozkładamy sobie koła, jest blokada, wszystko jest usztywnione, siedzi jak należy. Ale to nadal nie koniec. Jeśli zadzwonicie w przeciągu 2 minut, dobra, to nie są telezakupy, będę dalej pokazywał helikopter. Teraz możecie zobaczyć, jak działa wciągarka.
O, nie w tą stronę? W tą stronę. Zakneblowało się, zakręciło. I teraz zobaczcie. Opuszcza się hak. Możemy sobie coś zaczepić i wciągnąć z powrotem. Oczywiście nie wiem, jaki jest udźwig, nie testowałem tego. Raczej niezbyt duży, ale naprawdę, o, przełączyłem nie to, co trzeba. Znowu koła się złożyły, więc rozłożę je jeszcze raz. I dzięki temu helikopter może bezpiecznie wylądować, a ja, żeby już tutaj nie zakłócać tego wszystkiego, wyłączam silnik. No i tak to wygląda, jeśli chodzi o różnej maści machiny latające, które można sobie kupić z LEGO, to macie naprawdę bardzo duży wybór. Od zestawów najmniejszych, od zestawów takich typowo zabawkowych, do takich potworów, które sprawiają Wam naprawdę dużo frajdy, które są zmechanizowane, które naprawdę rewelacyjnie działają. No i przede wszystkim myślę, że ten helikopter sprawi Wam całą masę frajdy. W moim osobistym rankingu zestawów LEGO Technika, trochę przez moje ręce ich przeszło, umówmy się, to jest zestaw, który podobał mi się do tej pory najbardziej. Mam nadzieję, że u Was będzie tak samo, a tymczasem, co mogę powiedzieć, na koniec świata i jeszcze dalej!